Wiosna zaczęła buchać zielenią. Trawy, krzewy i drzewa budziły się do życia po zimowym śnie. Jednak to prastary dąb, który rósł w gaju za osadą, był jakby wyznacznikiem pór roku. To jego młode zielone pąki obwieszczały początek wiosny, owoce określały czas żniw, a złote i czerwone liście przypominały o zbliżającej się zimie. Tak było też i tej wiosny. Młode listki obwieszczały wszem i wobec, że pora jarych godów nadeszła. W osadzie zaczęto przygotowania. Ruch panował wielki. Ani wódz, ani jego żona nie natknęli się więcej na wiedźmę, która przed świtem wychodziła do lasu i wracała jako ostatnia, a czasami zdaje się wcale nie wracała. Prawdopodobnie noce spędzała w gaju, przygotowując go do święta. Mieszkańcy w tym czasie sprzątali, ponieważ wraz z wiosną miało nadejść nowe. Stare wymiatali wraz ze śmieciami i pajęczynami z chat na zewnątrz. Służki z Lubuszą cięły nożem materiał na paski, by zrobić z nich później wstążki. Wiesz, Jago, że będziesz musiała znowu przypilnować dzieci? Odezwała się Lubusza. Ja dlaczego? Zapytała dziewczyna. Jesteś najbardziej odpowiedzialna. Nie chciałabym, żeby Dobra czy któraś z tych młodych z nimi była. Te dziewczęta są takie beztroskie. Myślą tylko o pachołkach. Dobrze, zajmę się dziećmi. Dziewczyna odpowiedziała z uśmiechem, ale już po chwili posmutniała. Usta wygięła w podkówkę i widać było, że chciałaby pójść do gaju i bawić się ze wszystkimi, ale niestety, to ona jest odpowiedzialna i w nagrodę zostanie z dziećmi. To niesprawiedliwe, pomyślała, ale może nie będzie tak źle, jakieś straże też będą. Może Rado zostanie. Na myśl o swoim ukochanym lico jej się rozjaśniło i nie myślała już o tym więcej. W dalekiej części lasu Czębira zajmowała się ziołami, które przyniosła do gaju, aby z nich palić święty ogień. Układała równo każde osobno, żeby się nie mieszały, bo każdego z nich trzeba było używać ostrożnie i odpowiednią ilość wrzucać do ognia. Za dużo ziół może zaszkodzić, za mało nie pomoże. Tak sobie rozmyślała kobieta, kiedy nagle usłyszała miły męski głos. Wzywałaś mnie? Wiedźma się odwróciła. Na zwalonym pniu drzewa siedział młody, przystojny mężczyzna z długimi blond włosami, których część była spleciona w warkoczyki po bokach głowy. Ubrany tylko w lniane spodnie bez koszuli, wyglądał bardzo powabnie. Wiedźma od razu go rozpoznała. Jaryło, bóg wiosny. Miała już wianek z kwiatów i ziół dla niego. Odwróciła się i podała mu wianek. Ten włożył go sobie na głowę. Czębira wróciła do swoich ziół. Idź sobie, powiedziała. Dobrze, pójdę do osady. Mężczyzna wstał i się przeciągnął, jakby mnóstwo dni spędził w tej pozycji. Uważaj, żeby cię dziewczęta nie widziały, bo tak dobrze wyglądasz, że każda będzie chciała cię dotknąć, powiedziała wiedźma, nie patrząc na młodzieńca.
Nie zamierzała go zatrzymywać. Zrobi co zechce. Oni zawsze robili co chcieli. A skąd wiesz, że mnie nie zobaczą? Lubię być podziwiany, odkrzyknął jej, idąc w stronę domostw. Tymczasem w osadzie kobiety kończyły przystrajać chaty wstążkami. Już prawie skończone. Pilnujcie obejścia i dzieci, dziewczęta. Ja zaraz wracam. To mówiąc, Lubusza wzięła nóż, dobry do cięcia materiału, który już im nie był potrzebny, i poszła dwie chałupy dalej, do kobiety, której go obiecała. Dobrze, obydwie służki prawie równocześnie odpowiedziały. Lubusza poszła, a dziewczęta zaczęły kręcić się po obejściu. Na podwórzu zjawił się Chwalisław. Podszedł do stojącego niedaleko pstrokatego konia. Pogładził go po grzywie i powiedział: Przejedziemy się w pole. Jechać z tobą, wodzu? Zadeklarował się Jaro. Nie, Chwalisław machnął ręką. Zaraz i tak wracam. Wyprowadził konia na drogę. Miał zamiar go dosiąść. Wodzu, Dobrogniewa wybiegła na drogę z podwórza. Niech no tylko wódz na południcę uważa, bo jeszcze nam go porwą. Uśmiechnęła się ładnie, dotykając ramienia Chwalisława, dłużej niż wypadało. Jaga widząc to zmrużyła oczy. Jaro, który stanął obok niej, zagwizdał. Wódz jakby niczego nie zauważył. Dosiadł konia i odjechał. Nie minęło dużo czasu, a do osady wjechał konno młody mężczyzna w wieńcu na głowie. Dla ludzi był niewidzialny, więc spokojnie oglądał przygotowania do święta. Jaryło postanowił, że choć na chwilę pokaże się dziewczętom, ale dopiero wieczorem, podczas zabawy. Nagle na drogę wybiegła mała dziewczynka. Tata, zawołała. Jakaś dziewczyna wybiegła za nią. Widząca, szepnął Jaryło i przyspieszył konia. Ciąbiera nie powiedziała mu, że w osadzie jest młoda widząca, więc to może ona go wezwała. Wjechał na podwórze. Żywia podbiegła, gdy zsiadł z konia i zorientowała się, że to ktoś obcy. Żywia, co ty mówisz? Przecież tu nikogo nie ma. Ze śmiechem przekonywała małą dziewczyna, która za nią wybiegła. Jednak dziewczynka patrzyła w jeden punkt. Pokazując małym paluszkiem mówiła: tu jest. Młody Bóg położył palec na ustach, dając jej do zrozumienia, żeby nic nie mówiła.